Chciałbym zaprezentować Państwu przestronną kawalerkę, która znajduje się na Ratajach, na osiedlu Piastowskim. Jest to kawalerka wielkości około 25 metrów, w skład w której wchodzi salon z wnęką i z dużą szafą przesuwną. Od tej strony wygląda to w ten sposób. Mamy rozkładaną kanapę, stół z krzesłami, lodówkę. Do aneksu przejdziemy za chwilę. Mieszkanie z tej strony prezentuje się w ten sposób. Przechodzimy do części z kuchnią otwartą. W pełni wyposażona kuchnia. Mamy piecyk gazowy, pralka. Znajduje się w kuchni, ponieważ dużo miejsca jest tutaj, a w łazience troszeczkę mniej. Tak wygląda kuchnia od tej strony. Może rzut na kuchnię z oknem. Lodówka oczywiście jest zamrażarką. Mamy również korytarz z wieszakami. Bez problemu wejdzie tu jakaś spora szafa lub jakaś komoda, szafka na buty. W korytarzu znajduje się wejście do łazienki. Łazienka z kabiną prysznicową. Umywalka z lustrem. Toaleta. Ostatni rzut na mieszkanie. Zapraszam serdecznie na prezentację.